Senny wędrowiec. Spacer po Avonlea. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że stoisz na niewielkim pagórku, tuż przy czerwonej drodze do Zielonego Wzgórza. Powietrze pachnie wczesną jesienią i jabłkami, a w oddali słychać cichy stukot końskich kopyt na mostku. Przed tobą rozciąga się Avonlea, miasteczko, w którym czas płynie jak leniwy potok, a każda chwila pachnie dzieciństwem i prostą radością życia. Bierzesz głęboki wdech, czujesz zapach siana, wiatru z nadmorza i ciepłego słońca na policzkach. Właśnie zaczyna się twoja podróż. Ruszasz powoli, cieszysz wzrok otaczającym cię krajobrazem. Twoje kroki stają się coraz cichsze, coraz spokojniejsze. Po lewej stronie widzisz dom pani Linde. W oknie porusza się firanka. Wiesz, że za nią stoi ciekawska sąsiadka. Spogląda, jak to ma w zwyczaju, na wszystko, co dzieje się w Avonlea. Przez chwilę twoje spojrzenie wychwytuje lekki ruch. Wiesz, że pani Linde zaraz usiądzie przy kuchennym stole, wleje sobie herbatkę i powie półgłosem. Ktoś znów przechadza się po drodze, zamiast zająć się czymś pożytecznym. Uśmiechasz się do siebie. To Avonlea. Tu nawet ciekawość sąsiadów ma w sobie coś ciepłego i ludzkiego. Weź głęboki, spokojny oddech. Stoisz na ścieżce prowadzącej w górę w kierunku Zielonego Wzgórza. Poranne słońce delikatnie ogrzewa policzki, a powietrze pachnie świeżo skoszoną trawą, sadem i czymś jeszcze. Czymś domowym, spokojnym, znajomym. Mijasz dom Ani. Przy ganku widać kwitnące róże i błyszczące czystością okna. Mateusz krząta się przy stodole, niespiesznie, z tą samą łagodnością, z jaką zawsze wykonuje swoje prace. W powietrzu unosi się już zapach obiadu. Zapewne Maryla zaraz zawoła rozmarzoną Anię na ciepły posiłek.
Po chwili widzisz ją przy kuchennym oknie. Wychodzi cicho na ganek, rozgląda się, czy nikt nie patrzy i po kryjomu nalewa mleka do małej miseczki. Jakby chciała ukryć dobry uczynek, albo wstydziła się, że polubiła kota Ani. Kładzie miseczkę z mlekiem na schodku. Z cienia wychodzi bury kocur. Przeciąga się leniwie, mruczy i z wdzięcznością zanurza pyszczek w mleku. Chcesz powiedzieć Maryli dzień dobry, ale już jej nie ma. Zniknęła w domu, zapewne biegnąc do swoich obowiązków. Jak zawsze cicha, rzeczowa, ale pełna ukrytego humoru. Uśmiechasz się i ruszasz dalej ścieżką, czując w sercu to samo, co czuje każdy, kto tu był. Spokój, wdzięczność i dziwną tęsknotę, która jest jednocześnie radością. To świat twojego dzieciństwa. Wiatr szumi wśród drzew, a ptaki śpiewają. Idziesz dalej, aż ścieżka skręca w stronę Alei Zakochanych. Słońce przesącza się przez gałęzie brzus, malując na ziemi tańczące wzory światła. Powietrze pachnie teraz jesienną łąką i liśćmi, które powoli zaczynają barwić się na słoneczne kolory. Gdzieś obok brzęczy pszczoła, a w oddali słychać śmiech dzieci. Na starych belkach płotu, w cieniu rozłożystego klonu, siedzą Ania i Diana. Ich głosy są lekkie i pełne życia. Myślisz, że naprawdę mogłabym kiedyś zostać pisarką? Pyta Ania, obracając w dłoniach książkę. Oczywiście, że tak. Ty widzisz świat inaczej niż my wszyscy, odpowiada Diana, uśmiechając się z czułością. Mijasz je powoli, nie przeszkadzając. Słowa jeszcze długo unoszą się w powietrzu jak delikatny zapach pól. Ścieżka prowadzi w dół, ku niewielkiemu budynkowi szkoły. Farba na drewnianych ścianach trochę już wyblakła, a dach skrzypi przy podmuchach wiatru. Ale w tym miejscu tętni życie. Przez otwarte okna słychać śmiech dzieci, które wybiegły na przerwę. Wokół latają kapelusze, kręcą się spódnice. Gromadka dzieci stoi pod drzewem, patrząc jak chłopczyk w spodenkach z łatami wspina się na nie, chcąc uwolnić latawiec.
Przez chwilę stajesz w cieniu klonu, obserwując, jak światło mieni się na ich włosach. To dzieciństwo w najczystszej postaci, wolne, wypełnione radością i przyjaźnią. Po chwili słyszysz dzwonek. Energiczna młoda pani nauczycielka potrząsa nim radośnie. Woła z uśmiechem. Dzieci, czas wracać na lekcję! I znowu robi się cicho. Tylko echo ich śmiechu zostaje w twojej pamięci. Przy drodze rosną ostatnie maki i chabry, a także rumianek. Gdzieś po lewej stronie w zaroślach gra świerszcz, a z daleka dobiega nawoływanie skowronków. Nad tobą przelatuje motyl, niebieski jak letnie niebo, tak lekki, że wydaje się częścią marzenia. Ruszasz dalej. Droga staje się węższa, coraz bardziej miękka od mchów i igliwia. Szum liści staje się głębszy, cień chłodniejszy, a zapach powietrza zmienia się. Teraz czuć w nim wilgoć i żywicę. Czy to las duchów? Rzeczywiście atmosfera jest tajemnicza. Dobrze, że to środek dnia, inaczej naprawdę można by było się wystraszyć. Bierzesz głęboki oddech. Powietrze tutaj jest świeże i chłodne. Każdy krok niesie cię delikatnie w głąb spokojnej ciszy. Promienie słońca przenikają między gałęziami, tworząc świetliste znaki, które tańczą na twojej skórze. W końcu drzewa stają się rzadsze i bardziej przyjazne. Gdzieś z oddali dobiega dźwięk dzięcioła. Strumień szemrze cicho, jakby opowiadał historię lasu. Potem ścieżka prowadzi coraz niżej. Czujesz, jak powietrze staje się chłodniejsze, bardziej słone. Z oddali dolatuje szum morza. Powolny, rytmiczny, jak bicie serca Avonlea. Zapach soli miesza się z wonią sosnowych igieł i mięty rosnącej dziko przy brzegu. Idziesz dalej, aż twoje kroki stają się spokojne, niemal senne. Wokół pojawiają się jałowce i dzikie róże, których płatki połyskują w słońcu jak drobne klejnoty. Ich zapach jest słodki i ostry zarazem, jak wspomnienie dzieciństwa. Mijasz rozłożyste sosny. Ich korzenie wplatają się w ścieżkę, jak dłonie strzegące drogi.
W cieniu drzew powietrze jest chłodne i pachnie żywicą. Czujesz pod palcami szorstkość kory, ciepło słońca na policzkach, miękkość wiatru we włosach. I wreszcie morze. Rozciąga się przed tobą srebrzyste, spokojne. Fale rozlewają się po brzegu, zostawiając ślady piany, jak koronkę na piasku. Niebo jest jasne, pełne słońca i ptaków. Słyszysz rytm fal, jakby ktoś grał spokojną melodię tylko dla ciebie. Słońce zaczyna się chylić ku zachodowi. Światło staje się złote, liście nabierają ciepłego blasku, a trawa złotego połysku. Nad morzem krążą mewy. Ich skrzydła odbijają ostatnie promienie dnia. Siadasz na skarpie, na starym pniu, czując pod sobą szorstkość drewna i chłód piasku. Słyszysz tylko szum fal i bicie własnego serca. Avonlea cichnie powoli, jakby samo zasypiało w rytmie natury, w rytmie spokoju. Przed tobą rozpościera się głęboki błękit, a piasek w dole klifu wygląda jak złoto obmywane pieniącymi się falami. Fale uderzają o brzeg w spokojnym rytmie, jakby odmierzały czas. Gdzieś daleko widać łódkę, a niebo ma kolor mlecznego błękitu, przetykanego miękkimi chmurkami. Siadasz w zamyśleniu, czujesz smak soli na ustach. Wiatr owiewa twoją twarz, pachnie wolnością. Słyszysz, jak fale szepczą coś o podróżach, o marzeniach, o świecie, który jest większy niż wszystko, co znasz. Zamykasz oczy. Avonlea trwa w tobie, ciepłe, spokojne jak wspomnienie, które można odwiedzić o każdej porze. Oddychasz głęboko i pozwalasz, by cisza morza wypełniła cię po brzegi. Słuchasz morza, które oddycha razem z tobą. To spokój, który trwa poza czasem, taki, w którym można się po prostu zatrzymać. Oddychasz i pozwalasz, by cisza morza powoli kołysała cię do snu. Nie musisz już nic robić. Oddychasz spokojnie, głęboko, miękko. Pozwalasz, by światło dnia powoli gasło w tobie, jak gasnące słońce nad wodą. Świat marzeń jest już blisko. Wystarczy, że zamkniesz oczy i pozwolisz mu przyjść.
Słońce zaczyna chylić się ku zachodowi, a całe Avonlea tonie w złotym świetle. Dźwięki cichną, powietrze staje się miękkie, jakby cały świat brał z tobą wspólny oddech. Wdech i wydech. To chwila pełna spokoju, wdzięczności i ciepła. Nie musisz nigdzie iść. Jesteś dokładnie tam, gdzie trzeba. Tam, gdzie sny zaczynają się od zapachu morza i cienia drzew. Avonlea mówi ci dobranoc.